Siema widzowie. Witam was w dwunastym odcinku z poszukiwań U F O. Na początek przypomnę wam wymagania, jakie dotyczą pojawienia się U F O. Po pierwsze, sesja musi być aktywna przez co najmniej pięć minut. Po drugie, statki U F O pojawiają się od dwudziestej drugiej do czwartej nad ranem. Oczywiście jak już wprowadzą pogodę halloweenową, to te statki będą dłużej na niebie. No i jak widać na załączonym filmie, ta pogoda już jest, więc U F O respią się już szybciej. Tutaj nie ma żadnych wymagań, jeśli chodzi o osoby na sesji. Dobra, czas na lokalizację dwunastego U F O. No i ja już jestem i dzisiejsze U F O jest nad elektrownią w Sandy Shores. No dobra. To by było na tyle. Więc do następnego. Cześć.